Studenci, dojrzali uczniowie szkół wieczorowych i słuchacze Łódzkiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Pochodzą z Belgii, Danii, Hiszpanii, Holandii, Norwegii, Polski i Turcji. W Łodzi na kilka majowych dni spotkało się ponad pięćdziesięciu uczestników projektu Express and Connect. To było już czwarte, ostatnie spotkanie ludzi w różnym wieku, z różnych krajów i różnych profesji. Polska grupa to jedyni seniorzy w tym gronie.
Ob sie alt bist oder jung bist, äh, von welchem äh, Land man kommt, das ist nicht wichtig.
Czy jesteś starszy czy młodszy, z jakiego kraju pochodzisz, to nieważne.
Aber das Wichtige ist, dass man einander versteht.
Ważne, by się wzajemnie rozumieć i porozumieć. Gdy ktoś nie mówi w obcym języku, może w inny sposób próbować się poznać.
Und wenn man nicht kann sprechen in die Sprache, man kann das in andere, auf andere Weise tun.
Vous fermez les yeux. Zamykamy oczy.
Close your eyes. Close your eyes. Relax.
Na początek spotkania wykład profesora Mieczysława Gajosa pokazujący niestandardowe sposoby nauki języków obcych.
Vous fermez les yeux.
Głównym językiem projektu był angielski, ale nie wszyscy znali ten język i jak się okazało, nie było to wielkim problemem.
Il fait beau. Otwórzcie oczy.
Open your eyes.
Nie odczuwam jeszcze zmęczenia, myślę, bo jest dużo adrenaliny i jeszcze pilnowanie, żeby wszystko się udało. Natomiast na pewno olbrzymią satysfakcję, na pewno olbrzymią radość, że spotkałam znów ponownie naszych przyjaciół.
Vous lui souriez. Uśmiechacie się do niego.
And you're smiling at him.
Il s'approche de vous. Vous voyez un homme. Widzicie mężczyznę.
See a man.
Il vous sourit. Uśmiecha się do was.
Pierwsze dla wszystkich uczestników to było w Madrycie, drugie w Oslo i trzecie było w Turcji, w miejscowości Osmaniye. To jest taka mniejsza miejscowość na granicy z Syrią.
W projekcie udało się spotkać ludzi w różnym wieku i myślę, że młodsi ludzie przekonali się, że seniorzy mają swoją, swoje, swoją aktywność, I również pewne pomysły na to, żeby zintegrować się z młodzieżą. Wydaje mi się, że w tym projekcie nam się to udało. Większość jest uczestników tego projektu to są ludzie młodzi, ludzie, którzy uczą się w szkołach językowych, przede wszystkim z Hiszpanii. Jest bardzo dużo ludzi młodych, oni są zainteresowani i Polską, i naszą pracą, pracą seniorów.
Because we didn't expect uh, uh, so many students uh, here in Poland, uh, senior students, uh, and uh, I have an, uh, a feeling that the activities they do are very exciting and inspiring and uh, high, high quality.
Nie spodziewaliśmy się, że w Polsce jest tylu studentów seniorów. Odbieram to, co robią, jako interesujące, inspirujące i rzeczywiście bardzo wartościowe. Gościom szczególnie podobały się warsztaty japońskie. Zorganizowały je słuchaczki Łódzkiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, zafascynowane od lat japońską kulturą.
This is my first time to visit here, just like an exhibition, but I'm really surprised and I'm really glad to know uh, that so many people interested in the Japanese culture here.
Jestem tutaj po raz pierwszy i jestem bardzo zaskoczona i zadowolona, widząc, że tak wiele osób interesuje się kulturą Japonii tutaj. Niektórzy mówią trochę po japońsku, inni znają niektóre znaki.
Even they cannot speak any Japanese language and they don't know any Japanese things, but they are so interested in it.
To bardzo interesujące i zaskakujące.
Watashi no namae wa Teresa Rimmer desu. Przedstawiłam się po japońsku, ale niewiele więcej potrafię powiedzieć, bo to jest niezwykle trudny język. Mamy taką pasję, to znaczy my i, i koleżanki, które są słuchaczkami naszego uniwersytetu i należą do dwóch sekcji japońskich, które mamy w naszym uniwersytecie.
Zaplanowaliśmy dla naszych gości właśnie te warsztaty z uwagi na to, że wydaje nam się, że jest to dość oryginalna sprawa, no może, może nie tak bardzo popularna, ale ponieważ mamy spore doświadczenie w, i, i, i mamy wiedzę na temat i kultury, i, i, i różnych związanych z Japonią faktów, chcieliśmy po prostu się z tym podzielić.
Chociaż pochodzę z Polski, ale nie miałem pojęcia, że, że jest taka aktywność seniorów w Polsce. I że dowiedziałem się dopiero tutaj, że jest tak naprawdę około trzystu takich, takich uniwersytetów trzeciego wieku w Polsce. I dla mnie to jest po prostu rewelacyjny pomysł. I w Norwegii nie ma takiego, takiego jakby wolontariatu. Nie mają za dużo takich, powiedzmy, wykładów, czy raczej starają się spędzać wspólnie czas na kawie, wyjeżdżać, zobaczyć może kawałek świata, ale nie, nie brakuje tych wykładów, brakuje chęci może dalszej, dalszej nauki. Rewelacja. A tutaj to jest.
Nie ma takich uniwersytetów trzeciego wieku w Danii. E, jakkolwiek jest e, tradycja permanentnego kształcenia. E, Duńczycy życzą, cenią sobie niezależność w takich działaniach i e, mm, taka duża e, forma organizacyjna ich przerastałaby.
This area is called uh, Księży Młyn. It means Priest's Mill. Herbst and Matilda uh, Scheibler.
Krótka chwila na wypoczynek i przejażdżka po Łodzi. Gościom z zagranicy podobała się łódzka architektura.
Big factory. This factory is textile factory of Scheibler, and um, flats and and uh, apartments.
A city which, which uh, housed many textile factories.
To miasto ma bardzo wiele zabytków poprzemysłowych.
It's interesting to look around and to, to have, um,
To jest bardzo interesujące. Poznajemy historię miasta, dowiadujemy się, jak wcześniej wyglądało życie jego mieszkańców.
to have some information about how, how life was in, in earlier days.
nineteen eighties uh, Łódź family, Karl Scheibler family, and he wanted to build the beautiful, the most beautiful church in the Łódź.
I'm very happy to be here, and our project is really going well.
Cieszę się, że tutaj jestem. Nasz projekt przebiega bardzo sprawnie, a dzisiaj jesteśmy szczególnie zadowoleni, bo świeci słońce.
And today we are very happy because the sun is shining and the Polish people are very friendly, I must say that.
I muszę to przyznać, że Polacy są bardzo serdeczni.
We are really connected. Um, we understand each other.
Rozumiemy się wzajemnie, nie potrzebujemy rozmawiać.
We don't need language.
Mowa ciała jest o wiele ważniejsza tutaj.
The, bo- the body language is the most important things here, and the smile, and uh, we are very creative.
To na przykład uśmiech i jesteśmy bardzo pomysłowi w szukaniu sposobów na wzajemne porozumienie.
We find special way to, to connect.
Before coming here, on the internet I searched about Third Age University, and I really like the idea.
Zanim tutaj przyjechałem, w internecie znalazłem informację o Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Uważam, że to wspaniały pomysł.
In my country we don't have that kind of system, but here I see that it really works well.
W moim kraju nie ma takiego systemu, a tutaj zobaczyłem, że świetnie się sprawdza. Trzeci dzień to zwiedzanie muzeów, żydowskiego cmentarza i wizyta w szkole filmowej. Wieczorem wspólna nauka polskich tańców narodowych.
I think they, they admire what, what the Third Age University is doing, and not only in this project, but in all the projects that they've been doing during these years.
Myślę, że przedstawiciele Łódzkiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku wykonali niezwykłą pracę. Nie tylko tutaj w Polsce, ale podczas całego trwającego dwa lata projektu. To było naprawdę fascynujące, pełne pasji i zaangażowania.
Uh, we are really amazed at the passion they, they spend on the projects they participate.
Zastanawiam się nawet, kto jest tutaj najmłodszy.
And I was telling today, I was talking to them, and I was telling them, I'm not sure who, who are the youngest people in the group, you know?
Polscy seniorzy pokazali młodym uczestnikom projektu, co to znaczy prawdziwa młodość.
Ja bardzo lubię takie powiedzenie, że e, każdy powinien mieć mózg otwarty, tak jak spadochron, ponieważ spadochron działa wtedy, kiedy jest otwarty.
Dear ladies of the Third Age University, because you were our hosts and we were so very thankful of the wonderful days you gave to us.
Drogie panie, ugościłyście nas tutaj wspaniale. Jesteśmy ogromnie wdzięczni za wszystko, program, wspaniałą atmosferę. I ta piosenka, do której ułożyliśmy nowe słowa, jest właśnie dla was.
We really had a wonderful time. So we thought this is sing a language, and I thought we need a song to thank you for these beautiful days.
Śpiewamy w niej o tym, że trzeci wiek daje wiele możliwości, a wy nam to wspaniale pokazałyście.
German, Spanish, close harmony. Give me more knowledge, give me some fun. Third age school for me. Will you still teach me? Will you still teach me when I'm sixty-four?